Siemaneczko, witajcie na moim kanale. Dzisiaj kolejna historyjka, znaczy kolejna jakby. Pamiętacie, ostatnio miałam reset toki y, przy aktualizacji, y, bo mi się tak czasami po prostu dzieje, że przy aktualizacji wszystko tracę i nie mam tych po prostu rzeczy. Więc dzisiaj sobie wszystko odnowimy, ale rodzinka będzie inna. Troszeczkę, znaczy troszeczkę inna, no nawet trochę bardzo, i będziemy mieszkać w innym domu. Na razie. Potem będziemy mieszkać w takim troszkę większym. Można powiedzieć, że zaczynamy od takich trosz, takich nie bardzo bogatych i potem będziemy coraz boga, bardziej bogatsi, aż w końcu będziemy mieszkać w trzypiętrowym domu. Na razie mieszkamy w takim domu. Ja uważam, że to jest jakby taki wspólny dom, to jest jakby wejście, tu jest taki ten, co nie, to jest po prostu oddzielne pokoje. Tak ja to robię. I dzisiaj będziemy właśnie to meblować. Najpierw Wam pokażę całą rodzinkę. Ja tutaj nieważne, już sobie zbierałam rzeczy do domku. I Wam wszystkich przedstawię, bo jest nawet ta rodzinka spora, bo nie powiem, że nie. Nieważne, czemu oni są tak podobnie ubrani, nie, że nie mogłam się zdecydować czy coś, tylko po prostu czasami tak jest, że są takie same ubrania dla mamy i córki i dla syna i taty. Dobra, no to teraz Wam wszystkich przedstawię. Może zacznijmy od rodziców, bo czemu by nie. Yy, to jestem ja, Gabi, mam trzydzieści, trzydzieści sześć lat. E, lubię zajmować się dziećmi, chodzić z psami, z psem na spacer, no i ogólnie takie jakby zajęcia domowe i nie tylko. Był też takie rzeczy typu na przykład zajmowanie się tymi dziećmi, planowanie jakichś różnych wyjazdów, spacery i tak dalej. Wiecie, no takie w sumie zainteresowania, jakie mają zazwyczaj rodzice dorośli, mamy. To jest mój mąż, Arseni, ma trzydzieści, też trzydzieści sześć lat. Ehm, interesuje się w sumie podobnymi rzeczami co do mnie, ale też interesuje się piłką nożną, a ja interesuję się też siatkówką. No i piłką nożną w sumie też. E, ja pracuję jako sprzedaw, jako po prostu w y, tym w sklepie, a mój mąż Arseni e, pracuje w banku. Ma swoją jakby taką własną firmę tam w banku, no wiecie. Chyba wiecie, o co mi chodzi. E, dobra, to idźmy w sumie może od najstarszych. E, <clears throat> To jest Olek, ma szesnaście lat. E, zainteresowanie to ma głównie sportem, ale też graniem w Robloxa, no jakby to inaczej, ale bardziej w, w, on woli po prostu wychodzić bardziej na pole niż grać w gry komputerowe. <clears throat> To jest Natalia, e, koleżanki, przyjaciółki. Mówię na nią Nati. Ma piętnaście lat. E, Natalia e, interesuje się <clears throat> rysowaniem, jeżdżeniem na rowerze, ale też pewnie się zdziwicie, ale też bawienie się czasami, bawienie się swoimi młodszymi siostrami. No i też dokuczenie bratu. <clears throat> Lubi też jeździć na rowerze, również też wychodzić na pole z przyjaciółkami. No i też czasami tam pogra sobie w jakieś gry. A, a i Olek lubi też czasami się pobawić z swoimi młodszymi siostrami. <clears throat> To jest Laura. Laura ma siedem lat i głównym zainteresowaniem to jest zabawa ze swoją młodszą siostrą, ale też zabawa swoją starszą siostrą, czasami swoją starszą siostrą, też swoim starszym bratem, ale również dokuczanie im. Laura, Laura lubi też bardzo malować, rysować wszystko ogólnie, co jest związane z rysowaniem, szkicowanie i tak dalej. Ale też bawienie się z psem, bo ogólnie każdy z tych domowników po prostu kocha zabawę z psem. Każdy się po prostu z nim bawi. To jest Maja. Maja ma pięć lat. Jej zainteresowania głównie to zabawa swoją młodszą siostrą, swoją starszą siostrą, młodszą w sumie też, um, swoją też starszą siostrą i swoim starszym bratem, ale również lubi im dokuczać. Maja też lubi, lubi trochę rysować. Czasami pogra ze swoją siostrą w gry. Lubi też grać w gry planszowe. Maja, tak jak i Laura, lubią spotykać się ze swoimi najlepszymi przyjaciółkami. No i oczywiście, tak jak każdy domownik, lubi się bawić z psem i się nim opiekować.
To już jest cała rodzinka, ale jeszcze jest pies, e, po którego muszę iść do poczty. No i też jest taka mniejsza córeczka, która ma na imię Ania. Aniusia, tak jak w sumie zazwyczaj w moich historyjkach. Ale muszę po nią iść dopiero do szpitala, więc to potem wam ją pokażę, jak będzie ona wyglądać. A teraz zacznijmy robić domek. Ale najpierw niech każdy z domowników sobie wybierze, gdzie chce mieć pokój. Dobrze, dzieciaczki, teraz sobie wybierzcie, w którą stronę idziecie i gdzie chcecie sobie wybrać pokój. Maja, mamy razem, mamy razem pokój? Jasne, idziemy. Hmm, jaki wybieramy? O, patrz, to jest takie fajne, fajnie się drzwi zamykają. Ale Laura, to jest za małe. Dobra, to Maja, chodź, idziemy gdzie indziej. Hmm. A ten z balkonem? Ale on też jest mały, ale ma balkon. Faktycznie, bierzemy ten. Mamo, tato! Co znowu? Co znowu się dzieje? Chcemy ten pokój z balkonem? No, no dobra. My będziemy mieli tutaj. A wy gdzie macie pokoje? Ja idę sobie wybrać gdzieś. Tutaj chcę. Ej, no ja tutaj chcę. O nie, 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 nie. Na pewno tutaj nie będziesz miał. No, ale czemu? Bo tak mi się podoba. Ja mam tutaj i tutaj. No chyba ci coś pogięło. Nie pogięło mnie nic. Olek, idź stąd sobie. Nie. Jesteś teraz w moim pokoju. Już nie jestem. Ale hamuwa, idź sobie stąd. Nie. Czy ja tam słyszę jakąś znowu kłótnię? Też słyszę jakąś kłótnię. Dobra, idę tam do nich. Idę z tobą. Co tu się dzieje? No bo ona mi zajęła pokój. Naprawdę. Naprawdę, proszę was. No, może zrobimy tak, że ty będziesz miała tutaj pokój, a tutaj będzie miał twój brat. Co? Nie, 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 nie. Będzie mi cały czas wchodził do pokoju, tym bardziej, że tu nie ma ściany. Dobra, to już sobie odpuszczę i pójdę do tego mniejszego obok. Co? Obok mnie? No chyba cię do reszty pogięło. Uspokójcie się, bo zaraz nikt z was nie będzie miał pokoju, będziecie pokój mieli razem. Będziecie mieli jedno łóżko i w jednym będziecie spać. Co? Nie, tato, weź. No to się uspokójcie. Dobra, przepraszam. Też przepraszam. No dobra, mam nadzieję, że już wszystko sobie zrozumieliście. Tutaj chcesz mieć? No oczywiście, że tak. No to ja chcę mieć tutaj. Wystarczy mi chyba miejsce. Dobra. Teraz gdzie będzie kuchnia i łazienka? Tutaj bym zrobił salon. Też bym tutaj zrobiła salon. No tutaj może jakieś rzeczy dla dzieci. W sumie to zaraz potem zobaczymy. I wy też zobaczycie. Dobra, to lecimy z tym tematem.
Dobra. <clears throat> Ogólnie pewnie słyszycie trochę w moim głosie lekką chrypkę, ale to po prostu przez to, że jestem po chorobie. Najbardziej można powiedzieć, że skończony pokój mam ten, bo tutaj dałam łóżko, a wszędzie, prawie wszędzie są tylko tapety. Tutaj dałam i tutaj, i tutaj dałam. To teraz czas tutaj, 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 no i tutaj. Lecimy. Dobra, mam zrobione teraz tyle. No wiem, mało, ale po prostu jakby, no jakby nie, nawet nie wiem, co mam powiedzieć, ale po prostu nie wiem, czemu tak mi nawet idzie powoli, ale nawet nie mogę nic znaleźć tutaj. To jest jakiś kosmos, naprawdę, to jest jakiś kosmos, ja nie wiem, gdzie są te wszystkie rzeczy. Wszystko się tu pogubiło. Poduszka się przyda na pewno. <laughs> Biorę jakieś rzeczy, a nawet nie wiem, czy się przydadzą. Taka różowa na pewno się przyda. No bo różowy to mój w końcu ulubiony kolor. Nie tylko w toce, ale też naprawdę. Ym, to też się przyda. No nie, weźcie, wywalajcie z tym. Już jest tak naprawdę gotowe, tylko dałabym tą różową, żeby tak wszystko pasowało do siebie. I idealnie. Napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Dobra. Mm. Teraz szukam jakiejś fajnej półki. Wezmę chyba coś takiego. I jeszcze do tego dywan. Oczywiście, bo nie może być bez. E, też zasłonkę jakąś tam. Tą taką moją ulubioną. To jest chyba ta. Nie wiem nawet, który to jest moją ulubioną. Okej. <clears throat> Okay. No i damy też jakieś oczywiście kwiatuszki. Okej. <clears throat> Tu jeszcze powinna być lampa jakaś. Taka chyba jest git. Yy, zabawki. Zabawki prawie bym zapomniała. Dobra. Um, taką słodziutką skrzyneczkę. Tutaj tak damy. Um, trampolina. Może być tutaj trampolina, jeśli mi się zmieści.
Ale chyba się zmieści. Tak sobie pomyślałam, może na tym balkonie zrobię taki jakby ogródek, można tutaj powiedzieć, żebyśmy mieli zrobić grilla lub na przykład jakieś inne rzeczy. Dobry pomysł, ale nie wiem, gdzie jest trampolina. Tu jest jakaś, ale taką mniejszą, domową bym chciała. O, tu jest. Zmieści się, zmieści się, no pewka, że się zmieści. Nawet tą dużą mogłabym tu wpakować i by się zmieściła. Jak ja coś robię, to się na pewno zmieści. <laughs> Oczywiście to tylko taki żart, nie zawsze się wszystko mieści. Może się przyda. Ja jestem po prostu jakaś cudowna. Biorę jakieś rzeczy i mówię, że może się przydadzą, a tak naprawdę pewnie się i tak nie przydadzą. X D. O, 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 o. Jeszcze to. Jeśli mi się tu zmieści. Dobra, zmieściło się. Jest git. E, zabawki dam potem, bo teraz zajmiemy się oto tym tarasem. Nie chcę mi się za bardzo go robić, tylko dlatego, że jak chcę dać jakąś rzecz, to muszę robić tak i dawać tą rzecz. To jest takie wkurzające, no, wkurzające. Więc no, takie coś może się przydać. Wiem, co na pewno nam się przyda. Grill na pewno się nam przyda. Na pewno, na sto procent. E, jest też jedna rzecz, która może się nam przydać, a mianowicie basen. Taki basen. I ja po prostu wezmę tutaj jakieś rzeczy i wrócę do Was potem, jak wszystko sobie poukładam. Um, finalnie się tu ani basen, ani nic innego nie zmieściło, więc totalny pech. I ja nie wiem, gdzie oni teraz będą się kąpać, jak będzie tak gorąco. Zrobię w domu gdzieś basen. <clears throat> Sorry za tamto. Dobra, ogólnie widzowie, zrobimy part dwa zaraz, bo ja się gdzieś spieszę, więc zrobimy part, part dwa będzie zaraz. Na tym skończyliśmy, to tutaj się ogólnie działa. Part dwa będzie zaraz, bye.